Witam serdecznie, kinimod play z tej strony. Mamy dzień kolejny, nie wiem, chyba już dwudziesty czwarty, piąty, nie wiem, nie będę tego liczył, po prostu z... robimy podsumowanie po roku. Jak widzicie, postawiłem areczkę. Nawet mam trochę planów chyba w zanadrzu. Nie, nie mam, ale do jedenastego poziomu spokojnie mogę ją sobie rozbudować. Także nie jest, nie ma tragedii. Tutaj, jak widzicie, robię cały czas y, eventy. Zostały mi trzy zadania do końca, mam zamiar je ukończyć, bo i tak muszę tutaj zebrać osiem kół, dzisiaj nie zbiorę, więc muszę poczekać do jutra. Y, tutaj zwiększymy trochę przepustowość. No i tutaj musimy zwiększyć trochę przepływ towarów, żeby to po prostu się szybciej ładowało. Jak widzicie, mamy kolejne miasto, mam jeszcze tysiąc dwieście dzbanów, także nie jest najgorzej. Jak widzieliście na poprzednim filmie, zależność, jeżeli mamy miasto na tym samym poziomie, to zależność otwierania jest ta sama. W tym samym miejscu są nagrody. O czym się przekonałem na swoim głównym świecie, zaraz Wam to pokażę. Dla porównania tu mam tysiąc dwieście yy, dzbanów. Na świecie B mam, oczywiście przypominam, że to jesteśmy cały czas na tym samym, na tej samej wiosce, na tym samym poziomie. Jest to samo miasto, ten sam poziom. Tu mamy dwa tysiące trzysta, ale już na świecie H, tam było tysiąc dwieście, tu jest dwa tysiące trzysta, no to jest już różnica o tysiąc sto dzbanów. A z kolei na świecie H, zaraz Wam pokażę, już tak ładnie to nie wygląda, na świecie H mam tylko dwadzieścia. I tu pojawia się taka ciekawostka, którą chciałem Wam pokazać. Jeżeli nie kończymy wiosek do końca, to w pewnym momencie i tak dochodzimy do poziomu, gdzie nie mamy dzbanów. Po prostu złe gospodarowanie dzbanami doprowadza do tego, że ich nie mamy i nie, ma, nie jesteśmy w stanie już ukończyć następnego zadania. dwudziesta piąta misja <clears throat> z trzydziestu ośmiu. Czyli trzynaście misji jeszcze przed nami. A ja już zostanę na, tej trze-, na tym trzecim mieście, bodajże jestem teraz na trzecim, zostanę na tym mieście, bo po prostu nie mam dzbanów, żeby te misje pchnąć dalej. I nie ma to znaczenia, czy przejdę dalej do następnego miasta, czy nie, <clears throat> bo przechodząc do następnego miasta, dalej pozostaje mi problem, że nie będę mógł <clears throat> nie będę mógł tutaj kierownika produkcji ustalić, bo nie będę miał po prostu za co. No więc jeżeli ktoś źle gospodaruje dzbankami z, ze złotem, no to wychodzi tak jak wychodzi, tak jak ja wyszedłem tutaj na tym mieście. Czyli to wszystko wychodzi tak trochę do kitu.
I nie jesteśmy w stanie potem dalej tego ruszyć. Yy, pominęliśmy świat B, moją farmę. Już tutaj wracamy. Na farmie, jak to na farmie. Jak widzicie, cały czas do przodu. Yy, zostało sześć zadań do końca. Może uda nam się je teraz wykonać. Do pięćdziesiątego poziomu. Ulepszyliśmy. Zostały cztery zadania. sto czapek. Teraz chyba zostały cztery zadania, przepraszam. Tak, teraz zostały cztery zadania. Yy, ulepszyć jeszcze o siedemdziesiąt pięć razy coś. No to ulepszymy sobie wiatrak. I chyba zostały trzy ostatnie misje z tego, co dobrze się orientuję. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Tak, ostatnie trzy zadania. Czyli zebrać szesnaście kół koniczyny, um, ulepszyć budynki i ulepszyć rakietę. No, na, pasowałoby też zwiększyć tutaj przepustowość, bo im, wiadomo, im więcej będzie, szybciej to szło, no to tym lepiej będzie można to rozbudować. Na razie musimy poczekać, jak to się po prostu wszystko uzbiera. Ale jak widzicie, dzbanów mam jeszcze dwa tysiące trzysta, także spoko. Myślę, że jeszcze jedną wioskę, może dwie nawet zrobię. Zobaczymy. I misje. Misje mam wykonywane na bieżąco. Czyli zostało mi siedemnaście zadań. Nawet nie. Zostało mi czternaście zadań do końca, także tutaj dostanę tysiąc czterysta garców, wtedy dopiero będę mógł ruszyć na świecie H, na swoim głównym cokolwiek. Bo z eventami jestem na tym samym poziomie. Czy na farmie, czy na świecie głównym. Już, tylko się przeloguję, troszkę to potrwa. Czy na farmie, czy na świecie głównym. Na eventach jestem w tym samym poziomie. Że następny będzie garniec ze złotem. I tutaj teraz taka mała ciekawostka. Na świecie, na którym zacząłem grać, na epoce żelaza, na najsłabszym świecie, na tym świecie, co praktycznie nic nie ma i powinny być problemy, eventy mam zrobione do tego samego poziomu. Czyli widzicie, nie ma znaczenia, na jakim jesteście poziomie, tylko ma znaczenie, jak gospodarujecie swoimi dzbanami. No, dla przykładu, na świecie głównym się nie, nie oszczędzałem i wyszedłem jak wyszedłem, mam tylko dwadzieścia dzbanów. No na tym świecie tutaj w żelazie mam tysiąc dwieście dzbanów, ale tylko przez to, że tutaj robiłem testy też, gdzie się znajdują te skrzynie, dlatego tak wyszło, a na świecie B po prostu wiedziałem, gdzie te skrzynie już się znajdują i najmniej tych yy, dzbanów zużyłem. Na świecie H też zużyłem dzbany, ponieważ otworzyłem cztery, skrzy-, cztery skrzynie niepotrzebnie, jak otworzyłem nagrody. No i tutaj poszło tutaj sto, tu sto pięćdziesiąt, no i tak wyszło jak wyszło.
Co do gry na świecie H, na, na świecie z żelazem, czyli na J. Teraz robię sobie areczkę. W tej chwili mam dwanaście, czternaście procent zwrotu, także całkiem nieźle. No i zbieram plany, inwestuję. Jestem w wątkach, dodali mnie do wątków. Jestem w wątkach, gdzie dodają perły, także czasami się jakieś plany fajne trafią. Nie trzeba się prosić. Jak potrzebuję, żeby coś wbili, też tutaj dodaję swoją perełkę i też, yy, wrzucają, także spoko. No na razie paczkuję sobie punkty, jak się udaje u znajomych. Mam chyba jeszcze jakieś wbitki porobione. Zaraz zobaczymy. Mam, jeszcze mam jedną wbitkę do odzysku. Tutaj będzie ładny zarobek. Jak widzicie, pięćdziesiąt siedem P R-ów, mamy dwadzieścia cztery, no to jeszcze trzydzieści trzy P R-y nam wpadną. No to całkiem nieźle, zwrot ponad sto procent. Pod warunkiem, że ten gracz to zamknie. Jak nie będzie chciał zamknąć, no to trudno, zostało osiem P R-ów, poświęcę i wbiję. Chociaż wolałbym, żeby on sam to zamknął, wtedy będę miał jeszcze większy zarobek. No i nasza wioska wikingów, osada kulturowa, robię ją jak robię. Nie chodzi mi o to, żeby zdobyć główną nagrodę, tylko po prostu, żeby to dojść do końca i zdobyć cokolwiek. Głównie chodzi mi o te dziesięć P R-ów, o te dwadzieścia P R-ów i o te sto medali. Tak, no i to by było na razie na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, dajcie znać w komentarzu. A dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Kinimod Play.